Kalimera, czyli dzień dobry. Nazywam się Marcin Pietrzyk i jestem dyplomowanym przewodnikiem polskojęzycznym po Grecji. Od ponad 25 lat tłumaczę grecką rzeczywistość turystom. Witam Was z Salonik, ale chciałem opowiedzieć o pewnej bardzo ciekawej podróży. Od kilku sezonów współpracuję z biurem Misja Travel. Mam tę przyjemność być przewodnikiem podczas wycieczek objazdowych po tym kraju, podczas pięknych podróży. Dzisiaj chciałbym Was zaprosić na podróż śladami apostoła Pawła. Grecja to jest kolebka chrześcijaństwa. To tutaj apostoł Paweł postawił nogę po raz pierwszy na kontynencie europejskim. To tutaj ochrzcił pierwszą Europejkę, czyli Lidię. Ta podróż to jest takie bliskie właśnie spotkanie z apostołem Pawłem, z chrześcijańską Grecją, ale generalnie spotkanie z Grecją, z jej historią, kulturą i jej codziennością. W tym roku grupy Misja Travel zaczynają swoją podróż, lądując w Atenach, w stolicy Grecji, którą oczywiście zwiedzimy. Zobaczymy legendarny Akropol, czyli święte wzgórze ateńskie z Partenonem, Erechtejonem, Propylejami. Będziemy na stadionie Kalimarmaro, arenie pierwszych olimpijskich igrzysk nowożytnych. Będziemy też przy świątyni Zeusa Olimpijskiego, w dzielnicach Plaka, Monastyraki, na Agorze Greckiej. Zobaczymy też krótką, ale widowiskową zmianę warty w wykonaniu gwardzistów Ewzonii. Oczywiście odwiedzimy też wzgórze Areopag. Tam, gdzie apostoł Paweł głosił słynne kazanie o Bogu, którego nie znacie. Z Aten wyruszymy w kierunku Peloponezu. Nasz podbój tego wyjątkowego regionu zaczniemy od kanału Korynckiego, wielkiej dumy nowożytnej Grecji, wielkiego sukcesu technologii XIX wieku. Będziemy też w starożytnym Koryncie. W czasach antycznych było to największe miasto, potężne miasto, synonim luksusu, a w wieku pierwszym naszej ery spędził w nim aż 18 miesięcy apostoł Paweł.
Tam też powstał słynny hymn do miłości, jeden z najpiękniejszych fragmentów Pisma Świętego. W ramach naszej podróży po Peloponezie odwiedzimy też Mykeny, jedno z najstarszych greckich miast, kolebkę najstarszej greckiej cywilizacji na kontynencie. Tam sięgniemy, cofniemy się w czasie o ponad 3,5 tysiąca lat. Będziemy też w Epidauros, sanktuarium Asklepiosa, boga sztuki lekarskiej, gdzie zobaczymy m.in. najlepiej zachowany antyczny teatr, właśnie teatr Epidauros. Aby zrozumieć Grecję, trzeba też koniecznie odwiedzić Saloniki, stolicę największego greckiego regionu, stolicę Macedonii. Miasto o historii, która ma ponad 2300 lat, miasto, które żyje bez przerwy. Podczas spaceru po Salonikach zobaczymy m.in. Białą Wieżę, będziemy na punkcie widokowym w dzielnicy Kastra, które mam dokładnie teraz za sobą. Jak tutaj widzicie wieżę, o tutaj ta wieża za mną, to jest właśnie wieża łańcuchowa z tego pięknego punktu widokowego, z którego ma się Saloniki jak na talerzu. Będziemy też w Bazylice Świętego Demetriusza. Jest to największa zachowana bazylika wczesnochrześcijańska w Grecji, poświęcona patronowi tego miasta. Zobaczymy też plac Arystotelesa, Agorę Rzymską, słynne salonickie bazary. Generalnie poczujemy atmosferę tego miasta. A wieczorem z kolei udamy się na rejs po Zatoce Termajskiej Morza Egejskiego, gdzie zobaczymy Saloniki od strony morza, oświetlone w bardzo fajnej atmosferze. To Wam pozwoli mieć taki pełen obraz tego wyjątkowego miasta. Podczas wędrówki śladami apostoła Pawła nie może zabraknąć miasta Filipi, położonego we wschodniej części regionu Macedonia. Miasto, które było kiedyś bardzo bogatym, wielkim ośrodkiem miejskim. Miasto, w którym był apostoł Paweł i tutaj właśnie ochrzcił pierwszą Europejkę. Obok Filipi znajduje się miasto Kawala, w czasach antycznych nazywane Neapoli. To tutaj właśnie przybył drogą morską po raz pierwszy do Europy apostoł Paweł.
Piękne spotkanie z antyczną historią, z historią Macedonii, z antycznej Macedonii, z historią Filipa II, jego syna Aleksandra Wielkiego, zagwarantuje nam wizyta w Muzeum Grobowców Królów Macedonii w Werginie. Muzeum wyjątkowe, według mnie jedno z najciekawszych w Grecji. Muzeum, które wzbudza niesamowite emocje, muzeum, które wzrusza. I co tam się znajduje, to oczywiście przekonacie się na miejscu. Obok Werginy znajduje się dawna stolica gospodarcza starożytnej Macedonii, miasto Weria. W Piśmie Świętym pod nazwą Beria jest podane. Tam również przybył apostoł Paweł, który był wygoniony z Salonik. Tam też głosił Słowo Boże. I odwiedzimy Bemę, miejsce właśnie, w którym głosił Słowo Boże apostoł Paweł. Odwiedzimy też Delfy, czyli pępek świata, sanktuarium Apollona, które przez setki lat decydowało o losach ówczesnego świata. Jedno z głównych sanktuariów, w którym oddawano cześć Apollonowi. Zwiedzimy jego sanktuarium, zwiedzimy również ciekawe muzeum archeologiczne. Zapraszam Was do Grecji w imieniu Misja Travel i w imieniu swoim. To będzie wyjątkowa podróż, bliskie spotkanie z apostołem Pawłem, z historią Grecji, jej kulturą. Codziennie będziecie podróżowali inną trasą, bo Grecja jest bardzo różnorodna, ma przeróżne oblicza i dlatego też każdy dzień będzie inny. Podczas tej podróży będziecie mieli okazję przeżyć bliskie spotkanie z grecką kuchnią, pospacerować sobie po greckich miasteczkach i wioskach, a ja swoimi opowieściami będę Wam tłumaczył tę grecką rzeczywistość. Do zobaczenia. Pozdrawiam. Marcin Pietrzyk, przewodnik po Grecji.